Z jakiego powodu najbardziej cierpią rolnicy w Polsce?
W zależności od regionu, jeżeli chodzi o regiony Pomorza Zachodniego, Warmii i Mazur, Kujawsko-Pomorskie, Wielkopolska, to chyba kwestia ziemi. Ustawa o ustroju rolnym, która została zmieniona w 2011 roku, dała uprawnienia do zakupu ziemi przez spółki. Spółki się tworzą z kapitałem zagranicznym i polskim, wykupują olbrzymie ilości ziemi i właściwie rolnicy, którzy chcą powiększać swoje gospodarstwa, nie mają do niej dostępu. Wiemy, że w 2016 roku już wszyscy obcokrajowcy będą mogli kupować legalnie ziemię w Polsce. No i właściwie ta data jest taką datą, która zmobilizowała rolników, żeby sięgnąć z desperacji po takie ostateczne kroki, jak ten protest tutaj. Natomiast jeżeli chodzi o inne rejony, zresztą to też dotyczy bardziej Małopolski, gospodarstw mniejszych, to jest kwestia sprzedaży bezpośredniej, która, jak wiadomo, jest no, bardzo ograniczonym zakresie rolnik może sprzedawać swoje płody rolne. Jeżeli robi sok na przykład z własnych owoców, no to już ten produkt jest w świetle prawa nielegalny. Ale jeżeli chodzi o całą Polskę, no to jest kwestia GMO, tego, że praktycznie korporacje przejęły zarówno produkcję pasz, jak i handel i przetwórstwo. I rolnik jest coraz bardziej spychany w niebyt i jest uzależniony od tego, co korporacja sobie zażyczy, po jakiej cenie sprzeda mu środki do produkcji, po jakiej odkupi płody rolne. Zaczynamy się czuć właśnie ubezwłasnowolnieni.
A myśli pani, że to jest długotrwały proces, czy że to są przejściowe problemy?
To jest na pewno efekt globalizacji, wolnego handlu na całym świecie, zwłaszcza w przededniu rozmów na temat TTIP, czyli umowy transatlantyckiej między Stanami Zjednoczonymi a Unią Europejską, wynikają nowe zagrożenia związane z tym, że właściwie na otwarciu granic, totalnym otwarciu granic bez żadnych ograniczeń w wymianie handlowej, to daje uprawnienia niesamowite właśnie korporacjom, które działają na całym świecie. Mogą produkować tam, gdzie na przykład produkcja jest tańsza, bo siła robocza jest tańsza i przenosić te produkty w kraje inne, tam gdzie mogą zarobić na tych produktach. Na takim procederze oczywiście traci lokalna społeczność danego kraju, traci lokalne rolnictwo i stąd myślę, że te protesty nie odbywają się też tylko u nas, dlatego że co roku właściwie w Berlinie podczas targów Grüne Woche odbywa się wielka manifestacja rolników i konsumentów, którzy wspólnie protestują przeciwko przejęciu przez korporacje produkcji żywności, przeciwko GMO, przeciwko TTIP właśnie w tym roku bardzo zdecydowany głos sprzeciwu był.
Spora część narodu obserwuje przez różne serwisy informacyjne, co tutaj się dzieje i patrzy na tych rolników trochę no, nie rozumiejąc w zasadzie całej sytuacji. Czy to jest tak, że te problemy dotyczą wyłącznie rolnictwa, czy zwykli ludzie też mogą ucierpieć na waszych problemach?
My cały czas podnosimy tą kwestię, że walczymy nie tylko o swój interes, nie tylko o nasze prawa, ale o prawa wszystkich ludzi w Polsce, o prawa konsumentów do żywności polskiej dobrej jakości, bo jak wiadomo w tej chwili supermarkety właściwie opierają się przede wszystkim na imporcie surowca z zagranicy marnej jakości. To, co się w tej chwili sprzedaje w supermarketach, to trudno nazwać żywnością nawet. Jeżeli zobaczymy na skład produktów, w większości jest izolat białka sojowego, który nie jest przecież wytworem żadnym naturalnym ani naszym. Jest to wszystko produkt uboczny pod wytwarzaniu oleju z roślin modyfikowanych genetycznie. Śruta sojowa genetycznie zmodyfikowana przychodzi do naszego kraju jako pasza dla naszych zwierząt. Produkty są od takich zwierząt karmionych GMO, nie są oznakowane. To jest wbrew woli konsumentów, bo wiemy, że w całej Unii Europejskiej jest niechęć do żywności GMO i nikt, znaczy w ogóle konsumenci w Unii Europejskiej nie chcą kupować żywności opartej na GMO. Więc oczywiście, zresztą w Polsce jest podobnie, więc występujemy też w interesie wszystkich ludzi.
No tak, ale niestety większość ludzi, powiedzmy, wybiera produkty portfelem. Naród jest coraz uboższy i ludzie no, nie zastanawiają się często nawet, co kupują, tylko wybierają najtańsze. Czy pani zdaniem zdrowa żywność, czy taka polska prawdziwa żywność może być również konkurencyjna właśnie dla tego, co oferują markety? Czy w ogóle cenowo jesteśmy w stanie dorównać importowi zachodniemu?
Przede wszystkim przecież teraz rolnicy protestują ze względu na niską opłacalność produkcji, więc płody rolne są sprzedawane poniżej kosztów produkcji. Jeżeli za kilogram ziemniaka płaci się rolnikowi 10 groszy, to proszę zobaczyć, jak to wygląda w supermarkecie, ile tam trzeba zapłacić za ziemniaka, ile konsument musi za niego zapłacić. Jeżeli zlikwidowalibyśmy bariery w postaci supermarketów, które właściwie przejęły cały handel, zniszczyły niskie, drobnych handlarzy, małe sklepiki, które od rolników odkupywały ten towar i wprowadzały na rynek, no to może by się poprawiła i z jednej strony by konsumenci mieli łatwiejszy dostęp do tych produktów polskich i na pewno nie byłaby to wygórowana cena i na pewno nie byłoby drożej niż w supermarketach.
To podsumowując, jakie są główne postulaty rolników? Na czym wam najbardziej zależy?
No chyba najbardziej palącym problemem jest problem ziemi, dlatego że no, ziemia jest czymś takim, co już nie jest do tworzenia. Jeżeli będzie raz sprzedana w obce ręce, ona już nie wróci do nas. Więc ten problem chyba jest najbardziej palący. Ja myślę, że on jest też ważny dla wszystkich Polaków. Nieważne, czy mieszkają na wsi, czy w mieście. Po prostu ziemia polska, o którą walczyli nasi ojcowie i dziadkowie, w tej chwili może być przejęta już bez wojny, tylko za pomocą ekonomicznych narzędzi. To jest jeden główny postulat, który stawiamy na pierwszym miejscu. Drugi To jest sprzedaż, prawo do sprzedaży przez rolnika produktów z gospodarstwa, no bo to jest podstawa egzystencji rolnika, żebyśmy mogli żyć z pracy własnych rąk. No a trzeci to jest kwestia GMO, to tego, żeby był zakaz zarówno w paszach, jak i w produkcji na polach, dlatego że jeżeli raz wprowadzone GMO do środowiska, już po prostu się też nie da usunąć. Pewne rzeczy są nieodwracalne, dlatego te trzy postulaty są najważniejsze.